Cześć, witajcie, z tej strony Patryk z bloga samochodemnawakacje.pl. W dzisiejszym nagraniu chcemy pokazać Wam bardzo fajny gadżet podróżniczy, który dostaliśmy od polskiej pani producent do przetestowania. A mowa o moskitierze, która chroni od słońca i również przed owadami w podróży, ale i też w codziennej jeździe. I w zasadzie chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda. No i wskakujemy do tyłu. Teraz, żebyście widzieli też, jak to... Opa! To akurat kanapa w dużym Fiacie jest mega wygodna. Jest dużo miejsca jak w prawdziwym Cadillacu. No i wygląda to w ten sposób. O, czyli na zewnątrz nic nie widać. Natomiast możemy sobie tu odkręcić szybkę. O, pyk. I nie ma opcji, żeby tutaj nam coś w ogóle wleciało. To się tutaj ładnie trzyma. No i też jak świeci słońce, akurat dzisiaj to już taka troszeczkę jest pogoda może mniej słoneczna, aczkolwiek słońce czuć fajnie. No to chroni nas to tutaj, daje cień i naprawdę jest mega. No ma to znaczenie, jak jedziemy z dziećmi, a często się zdarza, że te słońce gdzieś tam świeci w buzie, potem dzieci płaczą, stają się marudne, nie chcą spać, zmęczone. No tak samo pasażerowie z tyłu. Siedząc, no to jak się siedzi długo, eksponuje na te promienie słoneczne, to potem jest problem, bo człowiek jest zmęczony i taki markotny. Więc tutaj mamy spokój. O, ja sobie tu zamykam teraz szybkę. A jak widzicie, ładnie jest to dopasowane. Całkiem przyjemnie. Także o, dla kontrastu tutaj mamy bez tej moskitiery. No i tak to wygląda. Teraz pokażę Wam, w jakim opakowaniu przychodzi moskitiera. Dwie sztuki w zasadzie, bo dwie sztuki są w komplecie i tylko i wyłącznie są dedykowane na tylnie drzwi. Z przodu gdzieś tam dopiero są w fazie projektowania, bo chodzi właśnie o ten prześwit, żeby można było zobaczyć, co jest na zewnątrz. No i przychodzi takie pudełeczko, ono jest oklejone producentem. Otwieramy, co jest w środku. To oczywiście jednej moskitiery brakuje, bo już jest założona. Druga jest w ten sposób tutaj zwinięta. Mamy informację o produkcie. Mamy 100% poliester, wyprodukowano w Polsce. Z tego, co przekazała producentka, to szyciem zajmują się panie, które w trakcie COVID-a utraciły pracę, więc dzięki temu mogą zarobić. No i mamy takie tutaj Drzewko piniowe, zapaszki, które można sobie zawiesić w samochodzie. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda po wyjęciu z pudełka i rozłożeniu. Tutaj widzimy, że mamy kąty proste, czyli tak jak tutaj o drzwiach. Pyk, pyk, większość samochodów tak ma. I tu mamy skos, taki trójkąt. No i tak samo mamy to rozwiązane tutaj dokładnie. O. Czyli mamy ten skosik, tu mamy kąty proste. Wygląda to w ten sposób, to normalnie zakładamy o, jak skarpetkę taką większą. Także tu problemu nie ma. Tu mamy te końcówki, o których mówiłem, do naklejenia rzepy. No i z drugiej strony mamy dokładnie to samo, nie? Także zaraz zakładam drugą sztukę i pokażę Wam, jak wygląda zaciemnienie w środku. No dobra, i teraz mamy naciągniętą skarpetkę. Wygląda to w ten sposób. O, tu sobie naciągamy. Tutaj akurat mamy jeszcze te dzyndzelki, już teraz chyba niespotykane w samochodach współczesnych. Natomiast kiedyś takie były. No i mamy tutaj, o, rzep, tu jest taśma dwustronna, czyli w razie gdyby coś się działo, no ja muszę tu jedną ręką sobie poradzić, bo akurat małżonka poszła szukać grzybów, więc Ok, kochani, na koniec zostawiłem temat warunków handlowych, ceny, ile to kosztuje. Także cena rekomendowana przez producentkę wynosi 89 zł. Natomiast kupując za pośrednictwem, czy klikając w nasz link partnerski, otrzymacie 15% rabatu. Naprawdę jest to sporo, także zawsze parę złotych zostaje w kieszeni, można za to sobie coś kupić, zatankować, nie wiem, zjeść loda, pojechać, kupić bilet wstępu. No i zachęcamy Was do zakupu, bo produkt jest bardzo fajny, naprawdę przydaje się w podróżowaniu, nawet w codziennym użytkowaniu, tak, gdzie jeździmy z dziećmi do szkoły, do żłobka, nie wiem, zawieźć do teściów. I w lecie to robi robotę, fajne wiosenne dni, gdzie świeci nam słońce, też się to przydaje, nawet w zimie, tak?
Dróż.
Także zachęcamy, tutaj na dole naszego materiału będziecie mieli dostępny link z rabatem. No i co? Do następnego odcinka. Bywajcie i miłych podróży. Cześć, pa!